I znowu te walentynki. Co to jest? Czar-par? Pff. Auć! What the f... Co to za wygłupy, kurduplu? Gadaj! Że niby co? Nie. Taki chłopcaś? Nie. Amor, bez przegięć. Smaczne ciacho. Słodziutki. Dawaj, strzelaj, to ten, cel, pal! Amor, gdzie jesteś? Zrób coś z tym, patrz, coś narobił. Amor, ratuj!
Moja mała myszko. Już zawsze będziemy razem. Tak wiele nas łączy.